Hej, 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 witajcie w kolejnym filmiku z Team Fortress dwa i jest dzisiaj ze mną.
Jumper się ma.
Tak, będziemy grali na... E, na tej mapie. <laughs>
Łe,
E, właśnie, e, obrazek z początku e, tam u mnie w filmiku i chyba u Jumpera też, to nie?
Tak.
No to um, jeżeli kogoś by to interesowało, to zrobił nam to Adrian z kanału Computers Tutorials.
P L.
Więc jeżeli tam... Więc ogólnie goście mają fajny kanał, robią właśnie fajne poradniki komputerowe, więc może...
Zapomniałeś o P L. Zapomniałeś o P L na końcu.
Co?
Zapomniałeś o P L na końcu.
Ale... Aha, że Computers Tutorials kropka p l.
Tak.
No to linka macie w opisie. Ziomy.
Wiem. Łe,
Gram pyro.
Ziemniakiem.
<laughs> Ty nie grasz ziemniakiem, ziom.
Prawnie mówi się kartofel.
O nie, gruby mnie pokonał.
Nie też.
Dobre, że <laughs> nagrywamy ogólnie pierwszy raz z Jumperem.
Tej. Ehe.
O, jest. Ziom, ziomnierz.
Ziomenier.
Ej, czemu ty masz tym, nie masz hełmu?
Ponieważ mam wbitą siekierę.
Sprzedałeś na Allegro.
Tak.
Dobra, chodź, podbijamy im punkt. Lol. Ja zapomniałem, jak się gra w tą grę.
Strzelam bizona. Ja też, bo długo nie grałem.
Ostatnio gram tylko w Minecrafta.
W lolełę.
<laughs> W Battlefield trzy.
Masz jakieś niestandardowe itemy, czy coś?
A mam. Mam, prak- mam to, co mam teraz w ekwipunku, to właśnie wszystko jest niestandardowe.
A jakie? Ty burżuju, a ja mam łopatkę.
O nie, oni nam podbijają punkt, ziom. Gdzie ten punkt w ogóle, lol. LOL! Dobra, chyba jest okej. W sumie to nie wiem, jak ciebie słychać. Tak. Chociaż nie jest na tyle cicho tam to wszystko, że nie powinno cię źle słychać.
Rób tak cicho dźwięki z gry, żeby nie było za głośno.
No właśnie mam cicho. Ziom! Zgubiłem się na mapie.
Łe, łe.
Exit. Lol.
Czemu exit?
No bo exit, <laughs>
Hehe.
A ja wiem, kim zagram.
Kim?
Na pewno nie ziemniakiem, kurwa.
Ja nie lubię grać ziemniakiem.
Zniknęła mi tekstura Demonmana. O, już jest.
Ja nie lubię grać ziemniakiem.
To czemu nim grasz?
Nie, ja gram pyro. Ziom.
Pyro. Nie wiem. Przez O M. Albo pyro.
Dobra, idę im podbić punkt.
Albo przez O.
Hmm. O lol. Lol, jaki speedhack. Mm. Ziom, ty nic nie mówisz.
Co mam mówić? Ziom.
Ciekawe, czy jest jakiś program, co żeby słychać było tą drugą osobę z ten, na przykład, że mm, nagrywać właśnie nie Frapsem, mm, tylko na przykład Audacitem. Ale nie chcę Audacita, bo chciałbym taki program, który nagrywa dwa dźwięki, znaczy no, na jeden guziczek.
To D X Story. D X. Jak jak?
No, że na przykład włączam sobie na F dziewięć i, no, no i wszystko mi się nagrywa.
No to D X Story. I jeszcze nie masz spadków F P S-ów, jak nagrywasz, i kompresuje sam filmiki.
Ale to nagrywa w M P trzy czy jakim formacie?
Nie, no nagrywa normalnie w... W czym tam się nagrywa? Nie wiem. A, A V I chyba. No i możesz, możesz sobie ustawić kompresowanie już przy nagrywaniu, co tak nie obciąża całego dysku.
A no to spoko.
Mm, co jeszcze? Nie, nie masz spadków F P S-u. Sam próbowałem na moim fantastycznym komputerze, gdzie muszę grać na najniższych detalach.
W Team Fortress dwa?
Tak. I jeszcze mam spadki. <laughs>
Lol, ile masz teraz? A ty nagrywasz?
Nie.
Dlaczego, ziom?
Ponieważ tak.
Ponieważ przecież miałeś nagrywać, ziom. Lol, ja kręcę się po tej mapie, żałosne.
Miałem nagrywać?
No nie miałem, a nie miałeś?
Nie wiem, chyba nie. <laughs> Miałem nagrywać z tobą, ziom.
Ale ja myślałem, że na swój kanał też to wrzucisz.
Wrzucę, ale tylko taki krótki, dziesięciosekundowy filmik z odnośnikiem.
To ja nawet nie dam... No kurde!
Ale głupi medyk dał mi Ubercharge'a, przecież ja lamię.
<laughs> Przez, przez pół filmu będę chodził po mapie i szukał... Oho, yeah, wygraliśmy, super, cztery fragi.
Pięknie. A ja mam dwa.
Naprawdę.
Mam K D połowę.
Kurwa. Przez pół odcinka chodziłem i szukałem tego. Dobra, jeszcze jedna runda, no nie?
Tak.
I zmienię sobie chyba postać.
Masz włączone stoper, żeby nie było, że będzie materiał dwugodzinowy. Dwugodzinny.
O, dobry pomysł, ziom. Ale tam nie będzie. Tam chyba tak to jeszcze dziesięć minut.
Okej.
Hmm. O, dawno tej gry u mnie nie było na kanale. Ostatnio sam B F leci.
Uj, będzie różnicowanie, zróżnicowanie na kanale.
No, musi być jakieś, bo...
Ja w ogóle mam B F A i na P S trzy, i na Xboxie, i w ogóle na P C-cie. I nie gram w to, wolę koda.
LOL.
Co?
Nic, nic, nie, nie chodzi o to. Ale ty masz co? Battlefielda na Xboxie?
No trójkę na Xboxie, na P S trzy i na P C-cie.
Na P C masz? Działa ci?
No, ale nie na tym. Mam u taty. Na P C-cie.
Kurwa, lamie.
Szybki jest też.
Mam lepsze stat. O, jesteś tym. Jesteś grubym.
Nie jestem gruby. Jestem po prostu troszkę przy sobie, tak?
Ej, a masz tego? Masz meda jakiegoś? To wejdę na meda.
Nie.
Gdzie ty jesteś? Krzycz medyk.
Potrzebne mi ammo.
Krzycz medyk, ziom. O, widzę cię chyba, hehe.
Nie ma to jak iść w pięciu na jednego, a ja nie mam ammo. I żyję. Ziom.
Ej, ziom.
A ja nie mam ammo, ziom.
Ej, ej, za tobą, ziom. <laughs> Ziom.
Nie ma to jak być grubym i strzelać z shotguna.
Zabij. Ej, nie, no to jak nie masz tego ammo, no to idź po ammo gdzieś.
Idę.
Ziom. O, jest apteka.
Ale mało ammo.
Ile ammo?
czterdzieści.
Dobra, mamy Ubera.
osiemdziesiąt.
A ty masz pas...
Idziemy tam czy nie wtedy?
No chodź.
Okej.
O, jeszcze jedno ammo tu jest. Ej, ziom. Tu.
Pięknie.
Tam jest Spyro.
No co mi wziąłeś? Sobie.
Nie ja, ziom.
Tam jest pyro.
Jak ty?
Ziemniak.
Jak będziesz chciał Ubera, to krzycz.
Dobrze. Mam krzyczeć dosłownie?
Chodź na punkt. Chodź na punkt, tak, masz krzyczeć. Chodź na punkt, ziom.
Dobrze, idź.
Ziemniak się wpycha. Też chce być fajny. Ej, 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 ej.
Umierasz. Pięknie.
Pojechałeś tam to działko, czy co to było?
Nie wiem.
Spy. Ziom. O, już nie żyje.
Ty nie żyjesz?
No, ja nie żyję.
A czemu została taka twoja sylwetka jakby z mrozu?
No bo gościu ma taką broń do spaja.
A jaką?
Nie wiem, jakąś tam fajną. A, biorę skauta. Nie chce mi się tak wolno tam iść.
Nie, no nie lubię tej mapy, ziom. Mapę żeś wybrał, ziom.
No, a co ja mam powiedzieć? O, mam Uberhargę.
O lol. Jestem jakiś przerąbany po dzisiejszej szkole. Oczy mnie bolą.
Chłe. Mamie nie. Auć, umarłem. O, ma zamrożony agent. Heavy, ile ty grasz? Mu napiszę.
Idioci, zabijcie tego grubego! Boże Chryste!
Zobacz, co napisałem mu.
LOL!
Chłe.
Moment, bo nie wiem, jak to jest z tą... No i oczywiście mi się mikrofon musiał przyciszyć, bo podczas nagrywania tak mam. Tak to...
Napisałem mu, że mam przerwę dwanaście lat w graniu w Team Fortress. Chłe, chłe.
Ja nie odrobiłem fizyki, ale ponakurwiam. <laughs>
Chłe, chłe, jesteś...
Tada, jesteśmy po cięciu.
Chłe, chłe. Proszę iść. Witajcie z powrotem.
Witam was, jestem J J Joker.
J J Dark.
Dobra, nie gram tym pieprzonym scoutem.
szesnaście Dark sześć dziewięć, chłe, chłe.
jeden dziewięć i dziewiętnaście.
sześć dziewięć.
Dobra, biorę, biorę ziemniaka.
Chłe, chłe.
Albo nie ziemniaka. Zagram sobie pyro.
Swoją drogą dziwna nazwa, nie? Pyro.
Pyro?
Mogliby go nazwać Pyra, nie wiem. Whatever. O, spy mi wyskoczył przed oczyma. Oczami. Oczyma. Whatever.
Dobrze, fajnie. Fajnie, cieszę się.
Dzięki.
Rozping... Gościu, poczekaj, bo chcę przeczytać twój nick. Rozpingwiniacz. Wow. Lol, szacun za nick.
Myślałem, że jest rozpindalator. Rozpingwiniacz, chłe, chłe. O, zmieniłem drużynę.
No lol, żałosne.
Żartuję, strollowałem cię.
O co chodzi? Mogę użyć. Nie wiem, o co chodziło, tak czy inaczej czuję się fajnie.
Dzięki. Słuchaj, ja zaraz idę.
Ziom. Yeah, jadymy. Hmm.
Który to jest? To za... nie wiem, pięć... nie. Ile to już jest, się nagrywa?
Dobra, to ja mogę już przerwać nagrywanie, ziom.
No, to poczekaj jeszcze jeden punkt.
Giń! Yeah!
Ej, punkt nam zabierają! Bierz go.
Ziom! Mam szesnaście H P. Dokonałem odwetu.
Gimbazjum je.
Medyk!
Czo? Aha, czemu ja strzelam do mojego?
Dziennik i medyk. Fuck.
Proszę.
Fuck!
No zabierajcie ten punkt, ludzie, muszę iść zaraz. Jeszcze mam czkawkę do tego. Pięknie.
No! Fuck!
Co to znaczy? Fuck.
Uciekła pizda. Oczywiście, ja ich wszystkich lubię. Gimbu, gimbu, gimbu. Dobra. Idę z medem na punkt. Dobra, nie. A nie, jest medyk. Dobra. Fuck, fuck, tu jest działko, tu jest działko gdzieś tam.
Auć, zabij mnie, koleni.
Gruby to był, lol.
Lol, nie mów tak na grubych, to jest dyskryminacja.
<laughs>
Się mówi po prostu przytłoczone jedzeniem.
Lol. Jesteś ziemniakiem znowu.
<laughs> Chłe, chłe. Jeee! No, jakim cudem? Jeszcze chwilę. Cool story, bro. O, widzę cię. Mam bizona, zabiję go. Bizonem.
Co to jest?
Daniel Dark, where are you? Uciekłeś mi.
No, uciekłem od ciebie.
Chłe, chłe.
Odwet.
O jakim cudem?
O. Oni nam przejmują punkt. Żałosne.
Nie... Wzięli już mnie.
No nie, a ja tutaj już do nich zawędrowałem.
Ja nawet nie mam pojęcia, gdzie jest punkt.
Gdzie jest to pierdzielone działko?
W dół dziurę, że, re.
Tam było, fuck.
Like a ninja. Podwójny skok, double jump.
Gadamy piętnaście minut, ziom.
O, ale krytyka ładna. Co?
piętnaście minut gadamy, czyli piętnaście minut nagrania, coś takiego.
Dobrze. Ej, już. No brońcie to! No i akurat przyszedłem na to gówno.
Przegramy to.
Przegramy tą klanówkę, nie dostanę medalu na S G.
<laughs> O, oglądałem to też chyba ze trzy razy.
Tak, Kamil Steinbach. Mój... Ej, co to jest za ten, za item? Duch rozdawania. Okazyjny ofiarodawca.
Nie wiem, ziom. Na pewno jakiś fajny ziom.
Ziom.
Aaaa!
Chłe, chłe.
Fuck it, muszę uciec.
Się mówi fucking bitchin'. Jak chuziek.
Fuck, zrąbałem, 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 zrąbałem. Boże, ja myślałem, że podniosłem ten, ten. Dobra, lol. Dobra, lol, gram pyro.
Ej, chodź na środek, skauta weź.
Ziom, nie będę grał scoutem, scout jest do dupy.
No ja gram skautem.
Nagrywamy jedenaście minut, było z cięciem pięć. Dobra, ziom, chyba kończymy.
piętnaście?
No.
Czyli razem to już dwadzieścia.
No, ziom, nie wiem. Nie, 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 nie jest dwadzieścia, szesnaście chyba, ziom.
Długo.
Kończymy, co nie, ziom?
Aha.
Zaraz co przegramy.
Chwilę. My przegramy tą klanówkę, chłopie.
<laughs> Nie dostajesz medalu, nice.
<laughs> Ha, ha, ha.
Lol.
Lol.
Dobra, przegramy tą klanówkę.
Dobra, już pozamiatane.
Dobra, przegraliśmy tą klanówkę. Nice, no.
Nie dostaliśmy medalu.
Dobra, to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Dobrze. Jeżeli oglądacie to wieczorem, to dobranoc.
No.
A jeżeli rano, to dzień dobry.
To dzień dobry.
Czy jakoś tak. Okej, jak się żegna po południu?
Nie wiem, dzień, dzień dobry to może ci po południu to też.
Cześć. Dzień dobry to się wita.
Dobra, nieważne. Cześć.
Whatever. Cześć.